Rzadko w naszym programie mówimy o wyścigach górskich, teraz nadeszła pora Mistrzostwa Europy. Przenosimy się do Włoch, do miejscowości Castelmonte.
Na tych zawodach jedzie mnóstwo samochodów historycznych, a które tak naprawdę mimo swojego starego wieku są w ogromnej sile walki, prawda? Są w świetnej kondycji, są bardzo szybkie. Umówmy się, że czasy, kiedy jeździły B-grupy, to były najszybsze samochody na świecie i do dzisiaj nie mamy tak szybkich samochodów i tak niebezpiecznych, dlatego że nie było tam technologii zawieszenia, nie było hamulców. Te samochody tutaj jadą bardzo szybko, ci kierowcy świetnie sobie z tymi samochodami radzą i e, jak wiemy, najlepiej sobie radzą kierowcy ci, którzy jednak trochę lat mają i, i, i znają się na tym, jak prowadzić te auta. Nie wiem, czy bym ja osobiście sobie poradził.
W każdym sporcie samochodowym ogromne znaczenie ma aura. Tym razem spłatała figla, szczególnie podczas treningów. Wówczas padł deszcz. Państwo zdają sobie sprawę, że te samochody często mają ogromną moc, zdecydowanie większą niż samochody startujące w rajdach, a więc przyczepność ma wielkie znaczenie. Na szczęście już podczas startu w drugim dniu wyszło słońce i zrobiło się pięknie.
Ogólnie to jest bardzo szybki wyścig, bardzo techniczny, bardzo szybki. Dla mnie no, najciekawszy chyba w całym sezonie e, moich zawodów. Natomiast e, no, fajnie nam się jedzie dzisiaj, fajnie się jechało wczoraj po wodzie. Natomiast fajnie się jedzie po suchym. Chyba e, opony, które nam Dunlop dostarczył, e, działają tutaj wyśmienicie, także będziemy chcieli spróbować jeszcze troszeczkę pojechać szybciej. Myślę, że jest to, jest to możliwe. E, Odpowiada mi każdy profil wyścigów górskich. Każda trasa, która niesie w sobie troszeczkę techniki, szybkości, jakiś dreszczyk, adrenalinę i tak dalej. Także tutaj no, ta jest świetna i nie można powiedzieć, że krótsza jest fajniejsza, dłuższa jest fajniejsza. Nie, każda jest fajna, która ma to coś w sobie.
Trudna, bardzo szybka trasa, ale okazuje się, że Grzegorz Duda spisywał się znakomicie. Zawodnik z Ryglic czy z Tarnowa, można powiedzieć, w tej chwili wywalczył tytuł Mistrza Europy C E S w klasyfikacji generalnej samochodów turystycznych. Zdobył także Mistrza Europy w grupie A oraz tytuł w klasie. No i trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze spisał się również jego uczeń Bartek Wiśniowski, który w drugim sezonie startów wygrał grupę N w Mistrzostwach Europy C E S i trzeba powiedzieć, że jest to wielki sukces tego młodego zawodnika.
W tym roku dużo pewniej mi się jedzie, gdyż w zeszłym sezonie to był mój debiut, pierwszy przejazd w wyścigach górskich, a w tym roku już podszkoliłem się troszkę na innych trasach.
No i od podstaw znałem, pamiętałem jeszcze trasę z zeszłego sezonu, jak się uczyliśmy i dosyć, dosyć fajnie. Dużo pewniej się czuję zdecydowanie.
Trasa we Włoszech nie była łatwa. Ten, można powiedzieć, odcinek specjalny, a więc górski odcinek liczył sześć kilometrów i sześćset metrów. Było tam aż sześć nawrotów i trzydzieści cztery zakręty. A więc wyobraźcie sobie Państwo, że zawodnicy właściwie nie mieli się gdzie rozpędzić, natomiast średnie prędkości oscylowały wokół stu dwudziestu kilometrów na godzinę, a więc trasa bardzo szybka. Oczywiście były również, jak wspominał Grzegorz Duda, samochody zabytkowe, między innymi takim autem Porsche dziewięćset dwadzieścia osiem wystartował Marian Czapka, to ojciec Karoliny, człowiek, który od lat związany jest z wyścigami. Trzeba powiedzieć, że Marian Czapka jak zawsze w znakomitej dyspozycji. Ale my oczywiście oglądaliśmy przede wszystkim start Grzegorza Dudy. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie utrzyma znakomitą dyspozycję. Jego samochód bardzo mocny, no i liczymy, że w przyszłym sezonie wystartuje jeszcze mocniejszym i co najmniej powtórzy sukces z roku dwa tysiące trzynastego.
Sezon Mistrzostw Europy w wyścigach górskich C E S za nami. Zdobyliśmy tytuł Mistrza Europy w klasyfikacji generalnej samochodów turystycznych. Zdobyliśmy tytuł mistrzowski w klasyfikacji generalnej grupy A. To jak zawsze w naszym wykonaniu bardzo pracowity sezon. Bardzo dużo ciekawych zawodów. Startowaliśmy w Polsce, w Załużu, w Macedonii, startowaliśmy w Serbii, startowaliśmy w Bośni, Słowacji, Austrii i Włoszech. W sezonie dwa tysiące czternastym planujemy zmianę samochodu. Myślę, że to będzie samochód grupy R cztery, który klasyfikuje się również w grupie A. Planujemy, żeby to był Mitsubishi Lancer Evo dziesięć. Myślę, że tutaj wystarczy finansów i, i, i samozaparcia do tego, żeby, żeby udało się ten samochód zbudować, żeby udało się wystartować.
I na koniec jeszcze trochę informacji o tym samochodzie. Zresztą w przyszłym sezonie planujemy obszerniejsze relacje z wyścigów górskich.
W motosporcie używamy innego rodzaju hamulców niż w codziennej ulicznej jeździe, niż w cywilnej jeździe. Na przykład tarcze hamulcowe, na których my się ścigamy, tarcze firmy Steinhoff, są wykonane z innego rodzaju staliwa, bardziej wytrzymałego na temperatury. Są co niektóre perforowane, tak jak ta tarcza, po to, żeby zwiększyć przepływ powietrza, żeby utrzymywać odpowiednią temperaturę tarczy. To jest, są, to są klocki hamulcowe też firmy Steinhoff, na której specjalne klocki do sportu z serii Racing, na którym też się ścigamy w mistrzostwach, w mistrzostwach Europy. Samochód, którym ścigałem się w cyklu Mistrzostw Europy w tym roku, to Mitsubishi Lancer E V osiem, zbudowany zgodnie z homologacją grupy A. Taki samochód seryjnie produkowany, cywilny, posiada już ogromną moc, bo posiada dwieście osiemdziesiąt koni. Świetnie się prowadzi, świetnie skręca, świetnie hamuje. Natomiast tutaj dysponujemy już mocą czterystu dwudziestu koni, siedemset dwadzieścia niutonometrów momentu. Do tego samochodu stosujemy elektronikę krakowskiej firmy V-Tech. Dzięki tej elektronice dysponujemy tak dużą mocą w stosunku do samochodu seryjnego. Elektronika, która steruje całym silnikiem, steruje aktywnymi dyferencjałami. Elektronika, która umożliwia nam takie funkcje jak procedurę startu, jak podtrzymanie turbiny, pracy silnika, zwiększa efektywność naszej, naszej jazdy. Serdecznie dziękuję naszym wszystkim sponsorom za to, że nam zaufali i mam nadzieję, że ich nie zawiedliśmy.